Witamy w filmiku instruktażowym SolarEdge. W tym filmiku prezentujemy dwie nowe funkcje platformy monitoringu: pulpit floty oraz grupy. Aby rozpocząć, zaloguj się do platformy monitoringu SolarEdge. W górnej części strony zaznacz pulpit floty. Pulpit floty prezentuje cały jej przegląd wraz z kluczowymi wskaźnikami wydajności i podziałem alarmów. Aby zobaczyć produkcję energii w danym przedziale czasowym, zaznacz odnośny okres w menu rozwijanym. Po lewej stronie znajdziesz panel filtrów zawierający liczne opcje filtrów w celu szybkiego sortowania i wyszukiwania potrzebnych danych. Po wyborze grupy instalacji w menu rozwijanym, pulpit floty automatycznie wyświetli dane dla tej grupy instalacji. Aby skutecznie zarządzać swoją flotą i zgrupować wiele instalacji w jeden zbiór, użyj funkcji Grupa instalacji. Aby utworzyć nową grupę instalacji, kliknij Zarządzaj grupami u dołu menu rozwijanego. Otworzy się okienko z listą grup instalacji. Kliknij Dodaj grupę w prawym górnym rogu okienka i wpisz jej nazwę. Możesz również zmienić nazwę istniejącej grupy, klikając ikonę ołówka lub usunąć istniejącą grupę, klikając ikonę X obok nazwy grupy. Po utworzeniu nowej grupy zamknij okienko. Na stronie głównej przejdź do listy instalacji i zaznacz instalacje, które chcesz zgrupować. Następnie przejdź do prawego górnego rogu strony i kliknij przycisk Akcja. Kliknij Dodaj do grupy, a otworzy się nowe okienko z listą utworzonych grup. Teraz wystarczy zaznaczyć grupę, do której chcesz dodać wybrane instalacje, a następnie kliknąć przycisk Zastosuj. Aby usunąć instalację z istniejącej grupy, przejdź do listy instalacji na stronie głównej i zaznacz instalacje, które chcesz usunąć. Przejdź do prawego górnego rogu strony i kliknij przycisk Akcja. Teraz wybierz Usuń z grupy. Otworzy się okienko przedstawiające listę utworzonych grup. Zaznacz grupę, z której chcesz usunąć instalację. Następnie kliknij przycisk Zastosuj. Skoro już wiesz, jak korzystać z nowych, przydatnych funkcji, otwórz opartą na chmurze platformę monitoringu SolarEdge, aby wypróbować je w praktyce.